Dzień dobry z wycieczek po Łodzi. Kolejna miejsc, kolejne miejsce. Jesteśmy obecnie w Łęczycy. Zobaczymy sobie te okolice. I akurat dzisiaj trafiliśmy na turniej rycerski. Zobaczymy, jak to wygląda, zobaczymy, po ile są bilety, ile jest ludzi i najwyżej wejdziemy zobaczyć. Wyszliśmy już z zamku z Łęczycy, idziemy teraz w kierunku Grodziska. Udamy się też jeszcze, zobaczymy ten skansen, kolegiatę w Tumie. A obecnie idziemy przez taki parkowo-leśną drogę, którą można spokojnie dojść spacerkiem. Oczywiście samochodem też tam można podjechać, ale raczej wybierzcie tę trasę, bo jest bardziej ciekawa i trochę na łonie natury. Sam bilet na turniej rycerski dość drogi, czterdzieści złotych bilet normalny z miejscem parkingowym. W sumie w tej Łęczycy wszędzie był problem. Chwilę trzeba pokrążyć, aby cokolwiek znaleźć. Tak więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. Oczywiście parkingi płatne też są, aczkolwiek darmowy też da się znaleźć. Mamy mały problem, bo trochę zaczął deszcz padać, ale jakoś tam sobie spokojnie przejdziemy. Gorzej, że sprzęt elektroniczny za bardzo deszczu i wody nie lubi. Dobra, idziemy już takimi łąkami, polami właśnie. Jak się wyjdzie kawałeczek z tego lasku. Nasz jest cel tam. Chyba nawet trafiłem.
No i takim właśnie delikatnym szlaczkiem sobie idziemy. Fajnie wiaterek wieje. Nie ma słońca, nie ma, nie jest gorąco, deszcz przestał padać, więc jest jak najbardziej przyjemnie. No i jeszcze chwilkę takim szlakiem będziemy szli i chyba w pierwszej kolejności będziemy mieli Grodzisko Łęczyckie, a to się chyba nazywa ładnie. Jakby coś to po prawej gdzieś tu. A teraz zobaczcie sami, jak ta okolica wygląda. Tu już znajduje się za mną gdzieś kolegiata. Kolegiata jest, z tego co pamiętam, z dwunastego wieku. Jest tam kilka fajnych, ciekawych i wartych zobaczenia naściennych malunków. To się jakoś ładnie nazywało. Jak sobie przypomnę, to mam nazwę, gdzieś tu wrócę. Pójdziemy jeszcze do skansenu. Jest to taka tutejsza legenda o diable Borucie. Między innymi właśnie, że jest panem zamku w Łęczycy. Jest też diabeł Boruta, który tutaj hula po polach i wodzi ludzi po nocy, aby właśnie do rana tu błądzili. Nie wiem, ile to prawdy, podobno na jednej ze ścian zamku są jeszcze widoczne pazury diabła Boruty. Może uda się je odnaleźć, to z chęcią wam też pokażę.
B osiem jeden dziewięć.
No i właśnie tak wygląda dawne grodzisko. Bilet jest łączony też do skansenu w sumie, dlatego między innymi żeśmy tu weszli. Mamy taką wieżę widokową i spory plac z imitacją studni. Najciekawsze tu jest oczywiście wejście główne. Warto je zobaczyć, wejść na nie. I tyle tutaj z oglądania. Wszystkie największe atrakcje Łęczycy i okolicy. Przejdziemy już do skansenu Zagrody Chłopskiej Ziemi Łęczyckiej. Już mamy kawałek. Niestety znowu zaczyna padać. Nie wiem, czy widać, ale już ten deszczyk taki coraz mocniejszy. A idziemy taką fajną kładką dydaktyczną. Bardzo polecam tę trasę i zaznaczę Wam na mapie, gdzie to jest. Niestety nas zmoczyło dosyć srogo. Jesteśmy już w skansenie. Zostaliśmy tutaj w sumie biegiem. Będziemy już się z niego ewakuować. On nie jest zbyt duży. Teraz z pół godzinki jeszcze mamy do Łęczycy. I wracamy już do Łodzi.
Niestety nie uda nam się dzisiaj dotrzeć do kolegiaty w Tumie. Trzeba sobie nazwę przypomnieć.
Do kolegiaty nie udało nam się dotrzeć ze względu na to, że nas wcześniej dosyć mocno przemoczyło. Było już nam po prostu zimno i nie czuliśmy się komfortowo, aby tam tego dnia jeszcze iść. Do kolegiaty na pewno wrócimy przy najbliższej możliwej okazji. A jeżeli podoba Wam się to, co robię, zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i widzimy się na następnej wycieczce. Do zobaczenia.